Czołem prepersi, tu Preper z Wojtonio. Właśnie sobie spiąłem nowy rzemień. Stara maszyna Vesta. O, jest przyłącze, muszę go odkurzyć. Dawno nie była czyszczona, bo też długo nie chodziła. Tu założyłem taką lampkę, akumulatorek, o, parę LEDów. Wcześniej się pasek ślizgał, bo nie był naprężony. Teraz jest elegancko. W zapasie mam spinki nowe. Zobaczymy, jak to chodzi. Do tyłu. Tu można sobie regulować głębokość. No. Muszę sobie wyczyścić, wyremontować, pierdoły pousuwać. Tutaj chcę pod stopką założyć dodatkowego LEDa, który mi tu będzie oświetlał. Drugi tu mi się spalił, który oświetla tą stronę. Na razie tego tak przymocowałem na taśmie. No. Stopka do góry. O. Spód. Góra. Elegancko. Nici mam kupione w Lidlu. Mam trochę zapasów. Zawsze coś mogę uszyć. No. Taki kącik porobiłem. A tutaj mam zapasowe igły. Sobie kupiłem w Wolinie. Bez tego ani rusz. Ciężko je dostać w ogóle, ale mam. O, tu mam zapas właśnie. Stary rzemień jeszcze nie będę wyrzucał. Tu jeszcze stara spinka. Tu jest nowa spinka. O, widać ją. Jeszcze reklama firmy. Psuć nie będę tego. Niech leży. No. Ostatnio szyłem siedzenie do roweru.
Jasna, ciemna zieleń. O, taki zestawik. Ten zielony jest bardziej miękki, ale jeszcze go trochę zostało. A z tego zielonego jasnego to uszyję jeszcze miech do zmiany biegów, do dźwigni. Wezmę stary. Na razie czekałem, bo musiałem zamówić materiały i naprawić maszynę. A teraz będę mógł sobie zrobić. O. I tak to wygląda. <clears throat> Jeszcze biała nić się zakamuflowała. Te zielone, jedna tu jest. Mam trzy zielone, jedna taka bardziej trawiasta, czarny, dwa żółte, czerwony, ten też było, to było Made in China oczywiście, dwa białe, szary, niebieski, dwa odcienie niebieskiego. Dobrze jest mieć zapas. Tutaj jeszcze jest właśnie starego typu czółenka na takie właśnie magazynki. Tutaj nawijarka, trzeba wszystko czyścić. No, zapasowe. Ten jest bez elementów. O, Westa. Chyba, nie wiem, to jest... Nie wiem, czy to jest niemieckie. Pojęcia nie mam. Musimy sprawdzić. Dobra, chłopaciory, mechaniory, prepersi, bushcraftowcy, EDC-mani, jak Lewandowski, bushcrafty, ten Bushmeni, ojciec i syn, Preppers Poland, Szczury Wrocławia, o, Lizner, <laughs> fajne. Lisek, Krzysztof Lis, Domowy Survival, o. Jeszcze wielu innych chłopaków, konwenciarzy. Warto ich słuchać. Mają ciekawe przemyślenia. Czasem też się udzielam. Trzeba to będzie posprzątać cały ten syf. Dobra, trzeba się zwijać.